Siemano, z tej strony Kosiorski. Mamy E X Part, dodatkową jakby czwartą część powiedzmy rocznicową, która jest ciekawym zaskoczeniem, bo od razu dostaliśmy Dokkan Festival Banner. E, miła sprawa, bo dostaliśmy jakby, e, związaną z Daima S S J trzy mini Vegeta. <laughs> E, śmiesznie wygląda. E, skill też ma dosyć fajny, ale jeżeli chodzi o takie informacje, banner ciekawy dla tych, co nie mają, e, nie mają Daima postaci, bo zarówno Glorio, jak i Goku nie są starymi postaciami, a nowymi. A Vegeta. Hmm. W ogóle zaraz zobaczę, prawdopodobnie zrobię tę summonę za chwilkę. Vegeta, jak widziałem, ludzie go bardzo, bardzo jakoś tak chcieli zdobyć. Mi się wydaje, że on nie jest jakiś taki szalony, zupełnie nie... Nie wiem, ja nie widzę tego super potencjału w nim. Atak def na trzy tury, zwiększa def wszystkim sojusznikom, co też jest ciekawe. Czekajcie, czy to jest po transformacji, po transformacji. Przez pierwszą turę ma dziewięćdziesiąt procent redukcji obrażeń. No jako pierwszy atakujący. Okej, nikt go nie zabije, tak? Jest mega kozakiem. W każdej kolejnej turze na pierwszej pozycji siedemdziesiąt, a gdzie indziej pięćdziesiąt. Nie ma guarda, ma def po otrzymaniu ataku, ale tego defu, defensywy tu też nie ma jakichś milionów. No i dodatkowe, może dorobić dodatkowe ataki po otrzymaniu ataku. Jest to S S R K, hmm, tu R, U R K. Raz nim zagrałem, bo można go wziąć jako lider, Transformation Boost, e, kategoria i Gifted Warriors i dajemy Pure Saiyan i można tym zagrać. No i co? <laughs> Można zagrać, no. Zdecydowanie to nie jest jakiś Vegito, zdecydowanie to nie jest Gogeta. E, no, no nie, no nie, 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 to nie jest, według mnie to nie jest poziom rocznicowy, e, ale no fajna odskocznia, tak? Tu też jest ciekawe, bo trzeci multi daje polecaną, jedną z polecanych. E, d-, trzy, znaczy dwie przed, ostatnia i przed, przedostatnia to jest Goku i Vegeta G T, którzy dostaną E Z A i będą spoko, więc fajnie. A teraz dostaliśmy G T gościa, jeszcze jeden i później kolejny z tą polecaną. A Glorio? Glorio jest ciekawy, bo on jest supportem pięćdziesiąt procent atak D F i Ki plus jeden tylko, ale na trzy tury, jak jest na trzeciej pozycji. Trzy tury, czyli kolejną całą rotację i kolejną. Jakby no w tej pierwszej turze, co by jest, no to nic nie da, no bo supportuje na ostatniej pozycji, tak?
Chociaż czekajcie, on będzie supportował wszystkich, także trzy tury, trzy tury. Oj, chyba nie będzie. W... O, <laughs> wirus. Wirus rocznicy. Niektórzy go bardzo lubią. Eee, kopia się na nim może przydać. Ja te, tego wirusa tym bardziej nie widzę e, jako jakaś taka mocna postać. Zdecydowanie nie widzę, ale cóż. Także robimy. Goku też jest taką, zarówno Glorio też ma, działa na unikach po zrobieniu super ataku. Ma tam większą szansę chyba na unik. Czy tam atak def też sobie na stałe zwiększa. To też jest ciekawe, bo procentowo tam nie wiem, siedem czy sześć procent. Takie trochę inaczej. I no i co? No i Glorio jest jednym z fajniejszych opcji. Goku też nie jest najgorszy. Dobra, dawajcie zobaczymy, jaka będzie polecana. I ciebie mam. <laughs> Swego czasu to była moja jedna z pateki bardziej ulubionych postaci. Dobra. To było trochę tragic. Ale co zrobić? Co zrobić? Zobaczymy, na ilu go mam kopiach, bo mówię, kiedyś go lubiłem, on zostanie Extreme Z Awaken. A nie najgorszy. Nie mam kategorii, mam kategorię. I to jest moja ostatnia kopia. Mm, nie będzie miał guarda, będzie miał chyba czterdzieści do sześćdziesięciu procent redukcji obrażeń, co też nie jest jakimś kosmicznym wynikiem. No zobaczymy. Na razie mu nie kończę hidden potencjału. Reverse. Jedynie co, no to te U R-ki można w Baba Shopie kupić po czterysta punktów coinów. Także można po prostu tym nadrobić. I ja no zrobiłem te summony, bo no wiadomo YouTube, ale nie ma szału. W sumie no możecie summonować. No, mało kto raczej tego Vegetę ma. On tam do jakiegoś Planet Namek Saga drużyny może być, także się może przydać do takich rzeczy. Goku Mini. Co ciekawe, ile tu masz kategorii? Nie za dużo, tak? No to też jest ciekawe, bo to nie jest ani to nie jest Movie Heroes, ani Super Heroes, ani Majin Buu Saga. Wow, w ogóle nie ma czegoś takiego jak kategoria Daima. W sensie coś, co jest, no Time Travelers. Daima chyba to wszyscy będą Time Travelers, więc to będzie ich też połączenie. Yy, a tak to nawet nie ma co ich połączyć. Ten jest jedynie liderem Demonic Power. Ty kogo jesteś liderem? Transformacją Boost. No.
Demonic Power jest ciekawą kategorią, to nie powiem. No i <laughs> nic praktycznie więcej. Także on jest na przykład fajny. Wiele osób właśnie bardzo go lubi na tą trzecią pozycję. Nawet dwóch ich grać, że to jest mega mocne. No ale nie ma gdzie ich grać. Jest Demonic Power, Dragon Ball Seekers nie ma co, Accelerate Battle nie ma co, Battle of Wits może być, ale <laughs> kiepsko. Kiepsko pod względem kategorii. Także ogólnie postacie raczej są dobre. Ja ich bardzo nie używam i wydaje mi się, że wy te, też ich bardzo nie będziecie używać. Chyba że będzie jakaś nowa kategoria Daima, będzie ich jakieś mega połączenie, no to wszystkie postacie Daima są dobre, ale ja nie widzę miejsca na te postacie w normalnych innych drużynach. O, coś takiego wydaje mi się najlepszym akcentem kończącym. I co ciekawe, ten też będzie miał Extreme Z Awaken. Super Extreme Z Awaken do osiemdziesięciu procent redukcji obrażeń, tak jak teraz ma. Czyli po prostu statystyki będzie miał inne, większe, defensywne, a redukcja obrażeń taka sama. No, jest jak jest. Dobra, tyle. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie. Ja zdecydowanie nie zalecam wam tutaj bardzo summonować. Zresztą wszystko już powiedziałem. Hej, cześć.